Ziemia kurwa wariate dwa k jak wsadzić Całego pomidora.
Dupy!
Haronimo pomidora. Pomidora. Jak Wydara i kurwa wietre kuci
Lizać cipkę. Sperma.
Kilogram A za 3,48. Mesiem z polskiej lewi.
Do knury i maciory.
Cyk, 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 kup, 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 kurycy.
Zamknij tą tłustą, grubą dupę!
W serii budowle z rumiankowego papieru za 6,95 wieża, wieży, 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 5 wieży, wieża, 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 chleba.
Pralka Electrolux Timeline.
Obcojęzyczni.
朋友是一个坚韧不拔的纪录片，在
Nienawidzę
Luszek. Sławni ludzie lubią zacząć dzień z ruską i Tesco. A kończą z pomidorem. Pomidory, pomidora, pomidorem. 89 kilo. Jak się trafi.
Ale urwał!
Jak kupić dużo i tanio?
Trzeba mieć tu.
Piździe, kurwa.
Odjebało ci?
Panie Tracz, pan serca nie masz?
Mam i używam zgodnie z naturą. Do pompowania krwi.
A po to by tak.
A po wafle tak!
A pocałuj mnie pan w dupę!
Ruszamy na dziwki. Ja kurwa jesteś.
Siema, siema, kurwa, witam.
Tesco dla ciebie, dla rodziny.